Na przeważającym obszarze kraju żniwa wkroczyły w ostatnią fazę. Kolejne gospodarstwa uporały się dziś ze zbiorem zbóż w województwie poznańskim. Finiszują również żniwiarze w centralnych regionach kraju oraz na środkowym wybrzeżu. Nieco więcej zbóż pozostaje natomiast na polach w pasie województw północnych i południowych, lecz i tam każdy pogodny dzień przynosi znaczny postęp w żniwach.
O zakończeniu żniw zameldowali dziś pracownicy Zakładu Rolnego w Kębłowie w województwie słupskim. Zebrali zboże z trzystu sześćdziesięciu hektarów. Z plonów są zadowoleni. Przypomnę, że przedwczoraj właśnie to gospodarstwo odwiedził Wojciech Jaruzelski, chwaląc żniwiarzy za dobrą organizację prac polowych, a kierownictwo gospodarstwa za dbałość o warunki socjalne pracowników. Dla kierownika Zakładu Rolnego w Kębłowie Tadeusza Gibuły były to już ostatnie żniwa. Po dożynkach przejdzie na zasłużoną emeryturę.
W ciągu ostatniego bezdeszczowego tygodnia rolnicy zdecydowanie przyspieszyli tempo rolniczych prac w województwie szczecińskim. Przez siedem dni zebrano zboże z połowy powierzchni. Żniwa zaawansowane są w siedemdziesięciu procentach. Skupiono ponad sto dwadzieścia tysięcy ton ziarna. Zaawansowane są orki i siewy poplonów. Dzisiaj wśród szczecińskich żniwiarzy przebywali zastępca członka biura politycznego, sekretarz K C P Z P R Zbigniew Michałek oraz minister rolnictwa Stanisław Zięba. Zapoznali się z postępem żniw, warunkami pracy w państwowych gospodarstwach rolnych i u rolników indywidualnych. Panie dyrektorze, kiedy koniec zatem?
No więc jeżeli chodzi o nasz kombinat, to praktycznie dwa gospodarstwa dzisiaj kończą, to jest Ulikowo i Pęzino. Natomiast całym kombinatem skończymy żniwa w niedzielę.
W pięciusethektarowym gospodarstwie P G R Bródno od lat brakuje rąk do pracy. Ale i w tym roku żniwa przebiegły tu sprawnie i szybko. Od piętnastu lat pracownikom P G R-u pomagają milicjanci z warszawskiego ZOMO. Dziś zbierali słomę, robiąc jednocześnie podorywki. Inna grupa milicjantów układała sprasowaną słomę w potężne sterty. Jak twierdzi dyrekcja P G R-u, bez tej pomocy prace polowe nie byłyby ukończone we właściwym czasie.
Bardzo chętnie tutaj wszyscy przyjeżdżamy, no i myślę, że obie strony są zadowolone.
W województwie jeleniogórskim stopień zaawansowania prac w poszczególnych gminach jest bardzo różny. W rejonie Bolesławca i Osiecznicy, gdzie gleby są lekkie, a klimat nizinny, daleko zaawansowane jest także koszenie żyta i pszenicy. Natomiast w rejonie Kamiennej Góry i Lubawki, gdzie panują typowo górskie warunki pogodowe, kończy się jeszcze zbiory rzepaku.
Jesteśmy na polach kombinatu rolnego Dróżno. Proszę pana, pan już ma załadowaną przyczepę pszenicy. Czy pan będzie długo czekał na oddanie jej?
Praktycznie w ogóle nie będę czekał, ponieważ oddajemy do własnych magazynów. Powierzchnia magazynowa jest tak duża, że w tej chwili nie ma problemu.
Pracujecie umysłowo.
To jest właśnie przykład organizacji, że my na okres tych żniw, co potrzeba chleb zebrać, to my pracujemy jako traktorzyści.
Główny Urząd Statystyczny poinformował o sytuacji gospodarczej w ubiegłym miesiącu.
Jak ocenia Główny Urząd Statystyczny, produkcja przemysłowa w lipcu była wyższa niż przed rokiem. Nastąpiło jednak w porównaniu do ubiegłych miesięcy zwolnienie tempa jej wzrostu. Natomiast zaawansowanie wykonania centralnego planu rocznego w przemyśle było wyższe niż w minionym roku. Najszybszy wzrost nastąpił w przemysłach metalowym, maszynowym, precyzyjnym oraz elektrotechnicznym i elektronicznym. Wzrosła również w porównaniu z ubiegłym rokiem o prawie trzy i pół procent wydajność pracy w przemyśle. Dobre wyniki osiągnęło rolnictwo. O dwa procent w porównaniu z lipcem ubiegłego roku wzrósł skup żywca. W dalszym ciągu niepomyślnie kształtuje się sytuacja w budownictwie mieszkaniowym, mimo że w porównaniu do ubiegłego roku oddano w lipcu o tysiąc sześćset mieszkań więcej. Tegoroczny plan wykonano do końca lipca w trzydziestu ośmiu procentach, gdy w tym samym okresie ubiegłego roku w ponad czterdziestu procentach. W lipcu zmalały obroty w handlu zagranicznym. Wzrósł za to udział w eksporcie wyrobów wysoko przetworzonych, w tym produkcji przemysłu elektromaszynowego. W minionym miesiącu zarabialiśmy o ponad dziewiętnaście procent więcej w porównaniu z tym samym okresem ubiegłego roku. O tyle bowiem wzrosło przeciętne wynagrodzenie miesięczne. Wyższe były również przeciętne emerytury i renty o ponad dwadzieścia trzy procent. Lepiej niż przed rokiem wyglądało zaopatrzenie rynku wewnętrznego. Dostawy podstawowych towarów zaspokajały potrzeby, wystąpiły jednak przejściowe braki ryb, kawy oraz niektórych artykułów przemysłowych. W sumie w lipcu obraz gospodarki i występujące w niej trendy podobne były do poprzednich miesięcy bieżącego roku.
To już wszystko w tym dzienniku. Dziękujemy Państwu za uwagę. Życzymy miłego wieczoru. Do widzenia.
Do widzenia Państwu.